Otwarcie mostu Szerzyny. W dniu 14 grudnia 2011 roku nastąpiło uroczyste otwarcie nowego mostu w Szerzynach. Po wielu latach, po wielu, wielu latach starań w bieżącym roku dokonano rozbiórki starego mostu i budowy nowego obiektu mostowego M03 w ciągu drogi powiatowej nr 1387 Siepietnica Lubaszowa w Szerzynach na potoku Olszynka. Na otwarcie przybyli goście z powiatu z panem starostą na czele, radnym powiatowym, przedstawiciele społeczności lokalnej z wójtem na czele, przewodniczącym rady, radnymi oraz przedstawiciele Powiatowego Zarządu Dróg w Tarnowie, siedziba Zgłobice, a także wykonawca, prezes spółki Mota Engil. No, na tym otwarciu nie było zbyt wielu mieszkańców gminy Szerzyny. Uroczystego przecięcia wstęgi dokonał starosta tarnowski pan Mieczysław Kras. To ten sam Kras, który nie startując w wyborach do Rady Powiatu, został jednak starostą. Wicestarosta pan Mirosław Banach, to ten sam Banach, na którego w sołectwie Ołpiny głosowało tylko 25 osób. Wójt gminy Szerzyny pan Stanisław inżynier Kmiecik oraz sołtys wsi Szerzyny pan Władysław Mitoraj. Most został także uroczyście poświęcony, a jakże przez księdza prałata Adama Ptak z Szerzyn. Inwestycje z ramienia powiatu tarnowskiego prowadził Powiatowy Zarząd Dróg w Tarnowie z siedzibą w Zgłobicach. W przetargu wyłoniono wykonawcę, to jest firmę Mota Engil Central Europe S.A. z siedzibą w Krakowie, która wyceniła inwestycję na kwotę, uwaga, uwaga, ten mostek kosztował 1 659 616 zł i 87 groszy. Mimo iż inwestycja była realizowana przez powiat tarnowski, starosta w kilku słowach serdecznie podziękował wszystkim, którzy przyczynili się do wykonania tej inwestycji, w tym szczególnie gminie Szerzyny, która partycypowała w kosztach budowy mostu. W jakiej wysokości to nie wiadomo. No ale proszę Państwa, no proszę sobie wyobrazić, że ten mostek, który tam ma, się okazuje, wielkość 13 metrów szerokości, 13,70 na 32 metry długości, kosztował 1 659 000. Proszę Państwa, no tyle to kosztowało. No za takie pieniądze to ja bym sam, nie posiadając firmy, <laughs> wybudował. No ale pewnie no, tyle pieniędzy potrzeba, żeby dostać zlecenie na budowę tego mostu. No, była to firma Mota Engil z Portugalii, która pierwsze swe kroki to gdzieś tam w Afryce ta firma robiła w krajach trzeciego świata, no teraz przeniosła się od 2001 roku do Polski i tu bije, robi interesy. No, pozwoliłem sobie wejść na stronę iTransport.pl, na forum tej strony, gdzie pozwolę sobie przeczytać dwie informacje dotyczące tejże firmy. I tu jeden wpis jest taki. Inżynier Wod pisze mianowicie następujące rzeczy. Motta to oszuści. Budowali most w Sandomierzu. Pół roku już czekam jako podwykonawca na swoje pieniądze, a jest tego niemało, 350 tysięcy. Ci tłumaczą się zatorami płatniczymi, a co mnie to obchodzi? Kupiłem materiał, zapłaciłem sprzęt, ludzi, wykonałem robotę, wystawiłem fakturę, zapłaciłem VAT i czekam na pieniądze. A drugi wpis Real Poland treści następującej. We Wrocławiu na S8 to już Mota Ormo. Podobno każdy robol ma już swojego firmowego pieska, emerytowanego milicjanta. No cóż, banda cywili jak zawsze w Polsce musi utrzymywać ormowców i starą esbecję, bo to nadludzie z resortu. Miłej pracy życzę, a i uważajcie, żeby te psie pieniądze, jakie płaci czarna firma, nakarmić pieski. Proponuję z użytego to i toja. Pieski też zwierzęta żreć muszą, ha, ha, ha. Tylko patrzeć, jak firma, w cudzysłowie, będzie robiła uprawnienia swoim resortowcom, w cudzysłowie, bo każdy z cywil, z gwiazdka li, z tego zomowskiego gułagu. No taką firmę tutaj nasi miejscowi prominenci tutaj rządzący gminą, w zasadzie członkowie Republiki Kolesi, Tuchowskiej Republiki Kolesi tutaj sprowadzili nam do budowy mostu. No, budowa trwała długo, no ale w końcu położyli te dwie belki żelazne i przylali warstwą asfaltu po kilku miesiącach. No i most został użyty. Tak jak mówię, specjalnie ludzi miejscowych tam nie było, co można sprawdzić, idąc na stronę gminy Szerzyny i oglądając tam wpis dotyczący budowy mostu, a przede wszystkim zdjęcia. I na tych zdjęciach oczywiście są sami tylko oficjele, a ludności nie ma, bo i po co?